Przecięcia wstęgi poproszę tutaj panią Elżbietę Piniewską, przewodniczącą Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, pana Bartosza Nowackiego, starostę mogileńskiego, pana Roberta Musidłowskiego, przewodniczącego Rady Powiatu Mogileńskiego, pana Pawła Molendę, przewodniczącego Rady Gminy Mogilno, Rady Miejskiej, przepraszam, pana Leszka Duszyńskiego, burmistrza Mogilna, przedstawiciela wykonawcy, czyli panią prezes firmy Inodrog, panią Izabelę Stankiewicz, pana Tomasza Werbińskiego, pełniącego obowiązki dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych w Mogilnie oraz pana Arkadiusza Grobelskiego, dyrektora Wydziału Gospodarki Przestrzennej i, i Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego w Mogilnie.
Liczymy też na więcej, będziemy składać wnioski. Ta inwestycja jest właśnie takim dowodem, że warto wspólnie działać dla dobra mieszkańców naszej gminy, powiatu mogileńskiego, województwa kujawsko-pomorskiego. Obwodnica wschodnia Mogilna doczekała się drugiego ronda po wielu latach. Pan starosta nie wspominał tutaj o kosztach budowy, ale te koszty, jeżeli dobrze pamiętam, to się zamknęły po przetargu milion dwieście chyba ponad tyś-, milion sto tysięcy złotych, z czego aż pięćdziesiąt procent dało województwo, e, czyli w ramach Funduszu Dróg Samorządowych i za to panu wojewodzie serdecznie dziękujemy. E, zresztą jak państwo jechaliście tutaj od strony Mogilna, widzicie kolejną inwestycję realizowaną z Funduszu Dróg Samorządowych, e, a więc remont ulicy, budowa ulicy Polnej i ulicy Grobla, gdzie gmina e, Mogilno otrzymała również dofinansowanie w wysokości pięćdziesiąt procent. E, tak się składa, że na drogach wojewódzk-, wojewódzkich, powiatowych, a więc to skrzyżowanie należy do samorządu powiatowego, należy oświetlić takie obiekty inżynieryjne i niestety to leży już po stronie gminy Mogilno.
E, no i widzicie Państwo te lampy, które niedługo one już będą świeciły. E, koszt tej inwestycji to dwadzieścia, około dwadzieścia pięć tysięcy złotych. E, jest z nami pani przewodnicząca Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Pani przewodnicząca, prosimy o wsparcie naszych starań w celu dokończenia tej inwestycji, tej obwodnicy wschodniej Mogilna do Żabie, do Żabna. To jest tylko półtora kilometra. My chcemy dokończyć tę inwestycję, bo pamiętam doskonale, kiedy obecny pan starosta mogileński, pan Bartosz Nowacki, był wówczas członkiem zarządu województwa kujawsko-pomorskiego i w dwa tysiące siódmym roku przyjechał do mnie, do urzędu e, celem omówienia właśnie budowy tej drogi, obwodnicy. A Państwo widzicie, że ten ruch jest coraz większy. Jeżeli do, będzie wybudowana druga część obwodnicy wschodniej Mogilna, e, staniemy się my, jako samorząd gminny, właścicielami e, ulic w centrum miasta. E, a o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żeby e, zarządzać e, ulicami w mieście, żeby był jeden gospodarz, żeby wyrzucić ciężarówki z centrum miasta. E, jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego bezpiecznego skrzyżowania na terenie naszej gminy. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa również bardzo serdecznie w imieniu Rady Miejskiej w Mogilnie. Pan starosta i pan burmistrz powiedzieli wszystko. Ja tylko pragnę dodać, że Rada Miejska bardzo przychylnie, jeżeli pan burmistrz przedstawił propozycję do budżetu odnośnie do finansowania, praktycznie zagłosowaliśmy wszyscy za. To też było bardzo, sytuacja wymuszała, że było to bardzo potrzebne. Jest tutaj część radnych, myślę, że na pewno są bardzo zadowoleni, zadowoleni z tej inwestycji. Zresztą już tam w zakulisach powiedziałem, bo ja często tutaj przyjeżdżałem i tak odnoszę wrażenie, że tak bardzo solidnie to zostało wykonane i z tego się cieszymy, że ta inwestycja na pewno będzie bardzo długo służyła naszym mieszkańcom, nie tylko, bo pierwsze ofiary śmiertelne to się mówiło, że no jeździmy na pamięć, bo to były ofiary z naszego rejonu, ale później też no, były przypadki, że zginęły osoby z zewnątrz. To jednak y, pokazuje to, że ta inwestycja jednak musiała być zrobiona i z tego bardzo się cieszymy i wszystkim, którzy do tego się przyczynili, w imieniu Rady Miejskiej składam serdeczne podziękowania. Dziękuję bardzo.